Strelicja Reginala. Takie grube korzenie. Jak palec. A roślinka całkiem nieduża.
No, witam w poniedziałek. To jest 12 lipiec. Dzisiaj zacząłem bawić się w ogrodzie od przesadzania Ventricosum Green. Są to siewki wysiewane w lutym 2020 roku, czyli półtora roku temu. No, część z nich wykiełkowała wcześniej, tutaj jedna ostatnia wykiełkowała no dosyć niedawno, no, ładnych kilka tygodni temu, ale bardzo powolutku tam w piwnicy rosła, a nie ma tam temperatury odpowiedniej, czy jest odpowiednio około 20 stopni, ale światła nie ma za wiele, także bardzo, bardzo powolutku tam rosła, także dzisiaj trafiła do szklarni. Druga robótka, jaką udało się dzisiaj zrobić, to oplewiłem całe moje tutaj przedszkole sadzonek, w tym siewki trachycarpusów z Bułgarii, Bułgaria Plovdiv, Bułgaria Nainital i Bułgaria Wagnerianus. Tak wyglądają te siewki na ten moment. No, siewki mają już ponad rok. Jedną zimę mają za sobą. Poprzedniej zimy je wysiewałem. Także na ten moment tak wyglądają. Wszystkie wyglądają mniej więcej podobnie, niezależnie od odmiany, czy jak to tam powiedzieć. Niezależnie od sortu. Wszystkie były wysiewane w tym samym czasie. No, są egzemplarze trochę większe, są egzemplarze mniejsze, a to jest normalne, ale nie wyróżnia się żadna odmiana jakimś nadmiernym wzrostem. Tak, tutaj kanny Stuttgart, sadzoneczki.
Jak widać, jak na razie nie popaliło ich. Od południa są zasłonięte stogami słomy. No ale słońce i tak na nie pada. Co prawda ostatnimi dniami, od dawna dosyć, nie było jakiegoś palącego słońca tutaj u mnie. Ale zdarzało się. Pewnie niedługo je popali, bo wyjdą liśćmi trochę wyżej i może je popalić, ale póki co jest dobrze. Tu pozostałe przedszkole, kolokazje, bananki, inne kanny. Tropicany Gold, kilka sztuk, kilka sztuk Tornado. Trochę więcej jest kanny. Nie, co ja powiedziałem, Tropicany Black tutaj, a tutaj Gold. Pretoria, kanna, Kleopatra, jakieś bananki, Burmese Blue, Hesmani, Gigantea, ta kolokazja, mniejsze, trochę większe sadzonki bananów, glaukumy, Ventricosum Green, Large Seed. Trochę będzie tych Grand Nine'ów, Cavendishów. Będę miał sadzonki ananasa. Tutaj kolokazje dochodzą do siebie po rozsadzaniu. Że sadzonki oplewione. No, przymierzam się do kolejnej robótki, czyli plewienia tego gąszczu. Niedawno było plewione. Tego gąszczu na poletku bananowym. Chwast koło chwastu. No i trzeba zmienić plany. Rozpadało się, ale chyba jakiś czas popada. Dlatego zamiast plewienia zajmę się swoim Fortschrittem. Mam tu kilka rzeczy do wymiany. Gaźnik, kranik, filterek, filtr powietrza, manetka jedna do wymiany jest i linka od gazu. Także spróbuję naprawić maszynę.
Dobra, ciekawe, czy nie popsułem, czy naprawiłem. Chwila prawdy. Elegancko chodzi. Także udała się naprawa. No, popadało, ale wyszło już słoneczko. Także zaraz będzie się można brać za jakąś inną robótkę. No, ładnie się zrobiło. Juka elata wypuszcza kwiatostan. Ten kwiatostan wije się jak wąż, bo raz jest wygięty w jedną stronę, raz w drugą stronę. Także gdyby go nagrać jako timelapse, to wiłby się jak wąż.
A tutaj jest jedna z moich kęp Musa Basjoo. Zmarzła zimą, słabo zabezpieczona była. On także odrasta od ziemi. Ale wybarwia się niczym Red Tiger. Tutaj też widać na tym starszym liściu. Dobra. Pojadł popił. Trochę się zasiedziałem w domu, ale słońce jeszcze wysoko. Jeszcze coś nie coś się uda zrobić. Ile stopni mamy tutaj? 26. 26. Niedawno słońce świeciło w termometr, było 33. Nie wiem, jest koło 19. Jaka woda w basenie. 25. Cieplutka. Dobra, idziemy. Może się uda kawałek oplewić. Rzucimy okiem na banany. Liść rośnie. Tu zarasta. Ale jeszcze jest w miarę. Arbuzy się rozrastają. Ale tylko te dwa. A dzisiaj chyba zacznę plewić tutaj ten kawałek. Takie jakieś zielsko rośnie. To rośnie chyba z obornika albo z tej ziemi, którą nawoziłem tutaj z pola. Także taki chwast się rzucił i będę jechał wzdłuż tych rowków nawadniających. A zacznę może od tej strony, gdzie jest najgęściej tych chwastów. Od kanny. Kanna Musaefolia Grande. Jeszcze nie kwitnie, ale jest największa. W porównaniu do innych To jest Pretoria, Tropicana Black, Tornado i Tropicana Gold, malutkie. Ale Pretoria będzie kwitła, widzę. Już jest pąk. Także Pretoria zakwitła. A i Tropicana Black też będzie kwitła. Ona nawet nie... O, widzicie, trzeba się przyjrzeć, bo nawet nie widziałem pąków. No, kawałek udało się wyplewić. Miałem przerwę w plewieniu, bo miałem gościa, ale coś nie coś poplewiłem. Jutro będzie trzeba się zabrać za dalszy kawałek. A teraz jeszcze już się robi szarówa, słońce zaszło. Teraz jeszcze podleję siewki kordylin. Kordylinki mam tutaj w tej budzie. Waszyngtonie filifery z nasiona. Jakiś banan. I kordyliny tutaj są. Dobra. Dobra, piesy, idziemy. Zabieramy zabawki.
Aha, szklarnię zamkniemy. No. No i to by było na tyle zabawy w ogrodzie na dzisiaj. Także na razie.